Słucham.
Halo, dzień dobry, Waldemar?
Słucham.
Słuchaj, ja za chwilkę będę już we Wrocławiu, to ja przyjadę do was, co?
A kto mówi?
No my byliśmy umówieni przecież, no ja jecha- jadę do ciebie z Krakowa specjalnie. No powiedz mi, czy przygotowałeś mi już dzisiaj spanie ogólnie, bo, bo ja nie wiem, czy ja mam sobie szukać hotel, czy spać u was.
No ale chyba pan pomylił numer jakiś.
Nie, no Waldemar, tak? Wrocław. A co u Krzyśka słychać w ogóle?
Ale to jakaś... U jakiego Krzyśka?
Yy, no syn. No co ty?
Ale ja nie wiem, ja nic nie wiem.
Waldemar, no nie rób sobie żartów ze mnie, ja jadę specjalnie z Krakowa.
Ale kim pan jest?
Yy, no, no, yy, Krzysiek, syn, z, yy, zgłosił pana do takiego projektu, że ja u pana będę siedział przez cztery dni i, i, i opisywał życie państwa.
<laughs> To jakieś żarty są.
No nie, to nie są panie Waldemarze, no byliśmy umówieni, ja tu jadę z Krakowa z całą ekipą. Yy, za chwilkę będziemy załączać kamery i trzy dni z życia będziemy po prostu opisywać, a pan za to dostaje szesnaście tysięcy złotych.
Proszę pana, to jakaś pomyłka jest.
No gdzie? No proszę pana, pan Krzysiek już podpisał tutaj umowę, jesteśmy związani. <laughs> Ja pierdolę, ja nie wiem skąd ja wziąłem ten pomysł, kurwa nie.